Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a przed wami kolejny odcinek Bully Scholarship Edition. Tak więc, teraz myślę, że dźwięk, mój głos będzie brzmiał o wiele lepiej, ponieważ nagrałem kamerką. Zajmie mi przez to o wiele więcej czasu zmontowanie tego filmu, ale myślę, że warto. Tym się bije. Goddammit, zapomniałem jak się nie biegnie. Ale tym się biegnie, dobra. Za niedługo będzie 9:00, więc myślę, że nie ma sensu za bardzo oddalać się od szkoły. Załatwimy na szybko lekcję, a potem pobiegniemy wykonać misję pod tytułem... Co? Tenement... Determinants. Okej, nieważne. Miejmy nadzieję, że ta lekcja będzie w szkole. Ocenia WF. Jeszcze mogła być teoretycznie technika. Ale wydaje mi się, że większe szanse są na to, że ta lekcja będzie w środku szkoły. Jeszcze z 10 sekund, no to poczekam, bo nie wiem, w którą stronę lepiej się udać. Nie, nie podchodź do mnie. Na górze? Tak, na górze.
Your attention, if you have any eggs, please turn them over to Edna in the cafeteria.
Co to jest? Biologia. O, znowu będziemy coś ciąć. Jesus Christ.
Hurry up, children. We've got a brand new set of delightful carcasses to dissect.
Fajnie. Jestem ciekawy, co tym razem będziemy robić. Heh. No, jak zwykle. Pins. Pyk. Trzeba to zrobić w miarę szybko, żeby mieć więcej... Nie mam coś zobaczyć tu? Tu the eye. O Jesus, będziemy wycinać oko.
What's the matter? Don't you like cutting things open?
Nie, nie bardzo. Pewnie musimy teraz wyjąć to. <laughs>
Oh, nasty!
Nasty. O, teraz idzie mi lepiej. Zajmujemy to.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Okej.
Take your time, boy.
2 minuty i prawie połowa, czyli będzie dobrze.
Dissection is an art.
No chodź tu. Teraz liver, to jest liver.
Remember, slow and steady wins the race.
A tam slow and steady.
Patience, Hopkins. You can't rush science.
No, chodź tu. Stomach.
To co mówiłem, że jesteśmy tak słabi, że skończyła się muzyka. I wygraliśmy.
Excellent Hopkins.
Okej, nieważne.
Fine display.
A szkoda, że ta muzyka nie jest jakoś zapętlona, tylko po prostu mija minuta.
Dominating! Ain't no stopping Jimmy Hopkins.
Coś, jakoś czapkę bekłać. Mija ten minuta, a potem cisza. I słyszysz tylko dźwięki cięcia tej...
I'm not participating enough.
No to akurat ten był fish, ale zwykle jakieś zwierzę, jakieś szczura czy coś. Nie pamiętam, o której jest kolejna lekcja. O pierwszej, 1:30? A wtedy mamy czas aż do trzeciej.
The librarian said she'd never seen any of
Jakbyśmy dogonili ten... Którymś to altem, dobra. O, poważnie. Nauczycielka będzie ich ścigać. Nieważne. Chciałem się podpiąć po ten samochód, ale... Jak widzicie, nie wyszło. Chyba tą ulicą. To znaczy, o, tą ulicą, dobra. Mogłaby się skończyć już ta zima, mógłby już się zacząć kolejny chapter. Byłoby miło. No, zejdź z tej deski. A, nie, nie. I gonna sit on you? Poważnie? A w sumie jakiś grubasem był.
Hey, good looking.
What's up?
Oh, you're so angry, but I think you've got a softer side.
Haven't you caused enough trouble?
That's not fair. I'm a nice girl. I'm nice to everyone. Now everyone hates me. <laughs>
Look, I'm sorry.
Well, okay. But now Johnny and his boys won't even speak to me.
Boys can get really jealous when they find out you've been kissing another boy.
It wasn't like that. I'm not like that. But I left all my things in the abandoned tenements where they hang out.
Okay.
My address book, my keys, my perfume, my lipstick, even my laundry. Everything. Now I've got nothing. I don't have much money.
That's too bad.
Maybe you could get them back for me?
You want me to steal your stuff back from a bloodthirsty mob of angry greaseballs?
I'd be very grateful, Jimmy. <laughs> Very grateful.
Jesus Christ. Ale dobra, pakujemy się. Mamy ten rakiety? A coś mnie ściga już.
I'm gonna take you down.
Nie mam w ogóle rakiet. Tak fajnie, naprawdę fajnie.
Walk tall, don't you?
Będziemy musieli naparzać z czego innego. No uciekaj! Zostaw mnie! Hej, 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 hej. Odpuść sobie. No, w końcu. Trafił mnie dwa razy, ale... Co tam? No stop!
Tędy mogę przejść? Zobaczymy. Jesus Christ, dlaczego oni mnie ścigają? Odpuść sobie! Przejedź go. O fajnie, mamy lekcję i nas przejechało auto.
I could use that.
Gumka.
Not too bad.
O! Tranzystor. Rzeczy Loli. Aż 5 rzeczy.
You had your chance to pull out. Sorry, I left my handkerchief at home.
Dobra, tego rozwaliliśmy. Daj picie. Albo kijek też może być.
Okay, now we're talking. If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about it?
Nie. Tu jest coś? Jest coś.
Wonder why no one picked this up.
Nie wiem.
Closer look at that.
O, dobra. A, dobra, tym się naparza, zapomniałem.
Turn off the water.
Ta technika. Czy jest coś? Myszka tu strasznie ciężko chodzi.
Sometimes I wonder what I did for my parents to send me here. I found that combing my hair smooths my mind out.
Gdzie to jest? W środku? Nie, za ścianą.
It just sucks that smoking's bad for you. Well, what are we gonna do about it? If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
Nie rozwalę tak? Znajdź sposób. No, mamy deskę.
What are we gonna do about it? Don't mess with me now.
Może pójdzie. No.
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
Znajdź sposób na przedostanie się.
Well,
Wydawało mi się, że kogoś tam widziałem, ale... Nie ma tu czegoś takiego mocniejszego?
if I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
Jajkami raczej tego nie rozwalimy.
Well, what are we gonna do about it?
Jedynie to nam zostaje. Jakieś czułe punkty? Nie.
If I don't get out of here soon,
Teraz załóżmy, że zostawimy to na sam koniec.
what are we gonna do about it?
Jego kumpel w ogóle nie poszedł? Poważnie?
Get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about it?
Może z drugiej strony będzie można podejść. A tu jeszcze rozwalimy tylko.
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about it?
Tu jest zablokowane. A z tej strony może jeszcze.
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
No tak, strzelaj w tego scenę.
Well, what are we gonna do about
No traf sobie, to są wielkie... Nie, nie tyle drzwi, ale to jest wielka ściana, to nie możesz sobie trafić.
it? If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt.
Nawet deski nie możemy rozwalić.
Well, what are we gonna do about
A źle zrobiłem, że nie włączyłem żadnego stopera. Może na kamerze będzie mi pokazywało, miejmy nadzieję, że będę częściej ogarniał tam.
it? If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about it?
Jest
Armed and dangerous. Homework's a drag.
spray. Może się przydać.
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about it?
Jesus Christ, jak się tam dostać? Dobra, załatwmy najpierw inne rzeczy.
If I don't get out of here soon, someone's gonna get hurt. Well, what are we gonna do about
One są na górze. Tak, myszka mi troszkę. Dobra, nieważne. Jesus Christ.
it? You better get out of here before you get hurt.
O jeez. Gin, gin, gin. Dobra, teraz ty. Może właśnie jakoś naokoło da się po prostu dojść. Tu nic nie ma, ale zobaczymy, czy nie ma jakichś bonusików ciekawych. Nie wydaje mi się, nic nie jest podświetlone. Nie. Wow, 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 wow. Spadłem, tak? Może da się spaść do tego pokoju? Tu już byłem przed sekundą.
Boys, it's Jimmy!
Uciekł chłopakom, dammit. Dobra. Załatwione. Dasz mi coś, nie?
You little S.
Idziemy dalej. Wow, no obkręć się. Shit happens. Tego się nie spodziewałem. Dobra, zmieniamy taktykę. Zadziałała. Jesus Christ, kolejna ściana, tak?
Galloway's making me redo my essay just because I handed him my brother's old one. Like that matters. I know.
No, nie weźmiesz tego?
Life's short, then you die.
Eee.
Nothing special.
Na dół raczej nie mam spadać.
I don't want to be alone anymore, man.
A to jest jakaś rzecz. Besiu!
Mine.
Okej, jest dobrze. Gdzie jest praca?
How come no one else has a bow
I tu za ścianą jest kolejna rzecz, okej.
Instead of
No i jeszcze idziemy wyżej. Ki. Ki.
this should do.
Petardy, może? Właśnie, gdzie jest szybki dół?
I don't know if I got this.
Ty, ty, ty.
I'm kind of sick. Big snakes. I know. Life's short, then you die.
Nie, to nie w ten sposób. A szkoda.
There are just too many options.
A coś może jest w tych skrzynkach, no tylko są deski jak na razie.
Oh yeah. Never be happy again. Not without her. I know. Life's short, then you die.
Zobaczymy za chwilę. Jeszcze idziemy wyżej. Wow, co to było? O, to może być lepsze.
If there's tracks nearby, you're on the wrong side of...
Wow, nie tak. Felix. A, jest. Come on, gin. Dobra, jednego mniej. No gin! Przecież już nie masz paska. Dobra, jest. I tu za ścianą jest rzecz, tak? Tu nie ma nikogo. Tu powinna być rzecz. Jest rzecz.
Whoa, whoa, what are you doing here?
Wow! Chyba tego będę potrzebował.
Taking out the trash.
Looks like that's what I have to do. I just love wrecking things with my hammer.
Jeez, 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 jeez. Petarda. No, w niego. Tak będzie wyglądała nasza walka, tak BTW. Na razie jest dobrze. <laughs> Nie! <laughs> Nie, nie podchodź tu. No, namierz do niego, dobra. Zbliżamy się do połowy jego paska. Jest dobrze. Że tak powiem, taktyka działa. Zobaczę, czy tu nie ma lepszego sposobu. Jajkami zobaczymy, co do niego jajka zrobią.
Mogłem wziąć te petardy, dlaczego o tym zapomniałem? Wystarczyło, że w pokoju ten podszedłbym do stolika chemicznego. Tam przy nim było mnóstwo rzeczy. O, mamy bomby te chemiczne. Biegniemy po to. A, to śmierdzi bomba tylko. Nie, nie działa na niego nic. Potrzebuję snajperkę. No strzelaj! A, pięści wziąłem, się dziwię, dlaczego nie strzelają. Demet. Uciekaj. Ale skoro jest walka z kimś dużym, to jest duża szansa, że to będzie koniec chaptera. Cieszyłbym się troszkę. Bo to znaczy, że poznamy coś nowego. Będzie nowy problem, będziemy musieli z nim sobie poradzić. Dobra, udało się nam jak na razie bez żadnego otrzymanego damage'a. Damage'a. To jest angielskie słowo. Już końcóweczka. Dobrze, że on jakoś nie zmienia patternu, w sensie, że nagle nie zaczyna szarżować na mnie, że muszę zmieniać taktykę. Po prostu powtarzam cały czas to samo i jak widać, to po prostu działa. Nie, może on jeszcze... Nie, przez to, że rzeczy nie ma, to szybciej do mnie dochodzi. Tak to sobie rozwalał jeszcze. A, czego go to nie... Może go jakoś hitnąć? Zobaczymy. O, zadziałało jednak. Weź młot.
Teeth anyway.
I feel tougher already.
Daj mi ten młot. Like a boss! Mam nadzieję, że nie będzie już przeciwników. Rozwaliłem niby wszystkich. <laughs> Nie tędy. Chociaż dobrze poszedłem. Udało mi się jednak. Tu jest rzecz. Jedna. Pyk. Właśnie w tych starych grach już jest takie coś, co często mi przeszkadzało w przejściu fabuły. Mianowicie, jak widzicie rozwalone drzwi, no to mi się od razu wydaje, że mam szukać rozwiązania momentalnie. Ale się okazuje, że jednak dobrze, że zrobiłem, że olałem te rzeczy, bo pod koniec spotkaliśmy bossa z tym młotem i teraz możemy sobie poradzić właśnie z tym problemem. Mogę tu zeskoczyć? Mogę. Pewnie na lekcję się spóźnimy. I tak ostro, może nawet nie zdążymy, zobaczymy.
I can use that.
To jest wyjście. Jest nawet tutaj, świetnie. No.
All right, I'm open for business.
Wyjdź. Otwórz.
Zobaczę, jak tam czas. No, za chwilę, niestety na tej misji będziemy pewnie kończyć. Ale zaniesiemy jeszcze te rzeczy do Loli. Gdzie to jest? Na drugim końcu tej dzielnicy, czy jak to tam nazwać. I deska. Dobra, jest dobrze. Kto wie, może nam się jeszcze na lekcję uda zostać. O ile to jest do trzeciej. Jeżeli teraz zniknie po minięciu w pół do drugiej, no to troszkę olaliśmy tą lekcję. Nie, nie zniknęło. Jesus Christ, to chyba już szybciej pobiegnę. Gdzie ja poszedłem? Jesus. Ale się wpakowałem. Bardziej patrzyłem na zegarek niż na to, gdzie idę po prostu.
Why's this stuff lying around everywhere?
A to gumkę znalazłem. Muszę wrócić po prostu ten... Nie wiem, czy tam przeskoczyłbym, dlatego nie chcę ryzykować. Muszę przejść na ulicę. Wkurzasz mnie, stary. No. I siema. Tu przeskoczę? Nie. Schrzaniłem sprawę po prostu. Krótko mówiąc, schrzaniłem sprawę. Trzeba iść... O! Nie. X-em patrzyłem do tyłu, okej. Idziemy tędy. Ulicą cały czas się trzymamy. Bez żadnych skrótów. Dobra, muszę wyjść głównym wejściem przecież tutaj. Chyba. To są właśnie faile. Tu? Prosto, tak? Tędy? No okej. Jedziemy ten deską. Znaczy może tamtędy bym się dostał, ale nie ma takiej pewności, ja nie chciałem jeszcze bardziej w bagno się wpakować. Jak tam czas? Dobra. Jest w porządku. O! Policjant.
Thanks, honey. You're great.
Hope you don't mind.
Jej, 20 dolców.
Oh. Oh. Wasn't that great?
Hopkins comes through.
Kolejna misja. Ale myślę, że ją zaczniemy dopiero w następnym odcinku, tak więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Myślę, że on był w miarę udany. I do usłyszenia następnym razem, ludzie. Siema!